Jakie masz plany na Halloween?
O, jeszcze nie wiem, szczerze mówiąc. Nie wiem, jeszcze nie za bardzo myśleliśmy o tym. Jak na razie były plany na party fashion, <laughs> fashion day yy, i my tak na bieżąco raczej, ale nie wiem, pomyślimy.
Ale lubicie w ogóle to święto? Celebrujecie? Przebieracie się?
Ja nie widzę Halloween jako święta. Dla mnie to jest taki fajny dzień, śmieszny. Siłą rzeczy przez to, że mam amerykańską krew w sobie i mm, to podwójne serce od dziecka, spędziłam wiele, wiele Halloween w Stanach i to jest taka zabawa. To jest po prostu śmieszny dzień, tak jak walentynki, jak każdy inny, gdzie można się przebrać, można pójść na imprezę, można mieć party z dziećmi, więc to tak wygląda. U nas oczywiście te święta, które następują zaraz po, są bardzo ważne, więc gdzieś trzeba to bardzo rozróżnić. Ale Halloween to taka dla mnie coś niewinna zabawa, ale nie ma w tym nic, a nic głębszego.
Jeszcze nie wiem, bo, bo mój kalendarz jest tak na razie zapełniony, że, że wiem, co robię jutro i też nauczyłam się, e, nauczyłam się żyć z dnia na dzień, bo, bo planowanie, e, szczególnie w, w różnych czasach żyjemy, przyznam szczerze, i w bardzo smutnych czasach niekiedy, szczególnie patrząc na to, co się dzieje w Iranie i na Ukrainie na przykład teraz. A ja bardzo mocno em, stoję za, za kobietami i, i też chcę przekazywać, być ich głosem, więc nauczyłam się, że nie planować jest dobrze, tylko tak wybiegać w bliską przyszłość.
No moja córka już od trzech miesięcy robi plany na Halloween, więc e, w tym roku postanowiła, że będę przebrana za Jasmine, za Aladyna. Ale jakie plany to są, to nie wiem. No, mówię ci, że em, moje życie tak naprawdę kręci się wokół życia, to bardziej nawet moje życie towarzyskie, wokół życia towarzyskiego mojej córki, więc jestem przekonana, że będzie pięć imprez halloweenowych dla dzieci i może mi się uda jeszcze gdzieś pójść samej <laughs> ewentualnie.
Yy, hmm, wy, wy, wyjeżdżam, wy, wy, wybieram się w długą podróż teraz związaną z moim nowym projektem, więc prawdopodobnie chyba mnie nie będzie. Będę! Gram spektakl tego wieczoru. Gram spektakl, więc będę na...
A po spektaklu zamierzasz iść na jakąś imprezę halloweenową? Czy w ogóle y, obchodzisz tego typu święta?
Wiesz co, nie planuję tego, ale być może uda nam się z, w gronie aktorskim poświętować, tak żeby się trochę pobawić, odpocząć od obowiązków, więc y, dla mnie każda, em, każdy pretekst do tego, żeby trochę mm, poczerpać z życia radości, jest dobrym pretekstem. E, Być może tym razem uda się i, i, i właśnie w ten dzień.